Dzisiaj rozmawiamy o energii kobiety, która dostaje od stabilnego, bezpiecznego mężczyzny wszystko. Rozmawiamy o energii kobiety, która dostaje zawsze to, co, o czym mówi, <laughs> że chce dostać. Okay? Jest pewna sygnatura energetyczna, w której kobieta się wyraża i sobie przebywa i istnieje, <clears throat> że za każdym razem, kiedy się przejawia w ten sposób, dostaje od mężczyzny, co chce. Kiedy mówię o sygnaturze emocjonal-, energetycznej, no to energetyczna, czyli emocjonalna. Emotion, czyli energy in motion. Ja nie mówię, że masz czuć się cały czas super, że masz być zawsze w formie, że nigdy ci się nie może zdarzyć przytyć kilo lub dwa. <clears throat> Że twoja grzywka musi wyglądać jak od fryzjera prosto. Nie o tym mówię. <clears throat> Nie musisz być idealna. Tutaj chodzi o sygnaturę, tą pieczęć. To ja jestem, ja wiem, kim jestem, to są moje standardy. <clears throat> Standardy, czyli coś, co sobie daję sama. I teraz wiadomo, że jak jestem z tym mężczyzną, to czasami czegoś chcę, czasami mam jakieś pragnienie, czasami się czegoś boję. Tak? Może ja sobie wybudowałam yy, sama swój zamek i tu wszystko kontroluję, jest dobrze, a przy nim, przy nim tracę tą kontrolę i chciałabym z nim o tym porozmawiać. <clears throat> Świadomość siebie i nieuzależnianie się <clears throat> od reakcji faceta, od jego zachowań. Tylko świadomość siebie, to ja jestem. To ja jestem kobietą tą, którą widzisz, to ja jestem tą. Tak? Ja mam dostęp do swojej magii. I teraz ja do ciebie coś mówię. <clears throat> Ja mówię do ciebie, że ja przychodzę tutaj z miejsca, z tego serca, to jest dla mnie ważne. Może to jest moja, może to jest moja lęk, może to jest moja pragnienia, może to jest mo- coś, jakaś część moja to jest i ja przychodzę ci pokazać.
I teraz <clears throat> ja to muszę pokazać, żebyś ty zwariował i to dla mnie zrobił i kochał mnie, mimo tego, że ja to przynoszę tu. Ja to muszę zrobić w sposób bezpieczny. Nie, ty, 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 czemu nie mówisz? Yy, ty jesteś odpowiedzialny za moje szczęście, za... <clears throat> Tamto to jest taka sygnatura, która przyciągnie, która, przy, która yy, mężczyzna zostanie z tobą z litości, z poczucia obowiązku, z poczucia winy, będzie zamknięty, będzie się rozglądał. Tam to nie działa. Ale jak ty wiesz, kim ty jesteś i masz to ze sobą tak uzgodnione, ale przede wszystkim nie zaniedbujesz swojego życia. Czyli wszystko to, co cię tworzyło magnetyczną, wszystko to, co cię tworzyło tobą, zanim on przyszedł do twojego życia, to to robisz, więc go nie oskarżasz o nic, że on ci coś odebrał. Naprawdę, mężczyzna, który jest przed tobą, w zależności od tego, na jakiej jesteś podróży, yy, na jakim etapie podróży ewolucji kobiety jesteś, mężczyzna, który jest przed tobą, pokazuje ci dokładnie twoje bariery, twoje mechanizmy, twoje standardy, ich brak, brak twoich granic. Okej? Unia, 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 boska Unia to jest trochę inny temat, bo tam, tam, tam się trochę traci tożsamość. <clears throat> Ale na razie rozmawiamy jeszcze o, o, o tym, żeby tam w ogóle dojść do tej Unii, żeby być kobietą, która tam do tej Unii się w ogóle nadaje. Może to nie jest twoje, twoja, twoja broszka w tej inkarnacji. W każdym razie <clears throat> ja mówię, to jest takie, mówię to bezpiecznie, bez obwiniania, czyli bez obwiniania. I ja, jak tam jest cisza, czy nawet on za, z ego podejdzie, to ja nie reaguję na to. <clears throat> To znaczy, ty nie reagujesz. Ja już się nauczyłam. To ja na to nie reaguję. Nie reaguję w sposób lękowy, nie reaguję w, nie reaguję w sposób oskarżający, <clears throat> ani roszczący. To jest, to jest mój lęk. To jest moje pragnienie. To jest to, co ja mam na myśli. To jest kawałek mnie. <clears throat> Nawet najlepsi mężczyźni, najbardziej stabilni, najbardziej alfa, najbardziej ucieleśnieni, najbardziej boscy, nawet oni potrzebują przestrzeni, żeby dorosnąć do twojego pragnienia.
Dlaczego to się nigdy nie staje, mówisz? Dlatego, że to pragnienie twoje nie było wyrażone w sposób bezpieczny <clears throat> i przestrzeń, która miała być dla niego, jest nie, telepatycznymi, niewidzialnymi mackami wysyłana, zabierana jest ta cała przestrzeń. On jest uwiązany do jednej swojej wersji, on się nie może wznieść w ogóle. I nie mów mi, że tak nie jest, bo jak widzę, że cały czas myślisz, cały czas się boisz, cały czas jesteś w tej swojej lupie, to tak jest. To ta przestrzeń jest zabrana. <clears throat> Żeby stworzyć prawdziwą więź, żeby być kochaną za to, kim jesteś, to trzeba być, umieć otworzyć swoje serce i powiedzieć, o co ci chodzi. Ale z miejsca ja znam swoje serce. I może ja mam gorszy dzień, i może ja mam jakieś tam ochroni, ochronne mechanizmy, i może ja coś, i coś, i coś, i coś, i może się wystraszyłam, a może po prostu takie mam wielkie pragnienia. Ale jak ja jestem połączona z tym swoim sercem, to nie ma, to ja po prostu to mówię i nie, za, nieważne jaka jest jego reakcja, ja się dobrze z tym czuję, że to powiedziałam. To jest moja prawda. I nawet jak on miał ego reakcję, to to jest moja prawda. I ja wracam do swojej prawdy. <clears throat> Jak nie zaczniesz się z nim rzucać do gardła, nie, nie dasz mu znać, że twoje szczęście i twoje bycie kobietą jest zależne od niego, bo nie jest, to on urośnie, on zajmie tą przestrzeń, on wypełni ją, on przyjdzie i on, za-, i on zresponduje odpowiednio. <clears throat> A że ty nie jesteś kobietą, która uzależnia swoje szczęście od niego, która go obwinia za swoje emocje i za swoje szczęście. Kiedy jesteś kobietą, która nie interpretuje, że on się, poznaliście się i on się dziennie odzywa. Okej. Uwierz mi, że to nie są TikTokowe rady. Że jak ludzie mają życie i ludzie są stabilni, to naprawdę nie musi być codzienny kontakt. <clears throat> To nie jest wypisane gdzieś w kronikach Akaszy, że tak to musi być. Ale właśnie jak nie ma tego codziennego kontaktu jeszcze, bo to musi być wasze ustalenie, waszej relacji, waszej. Ty musisz siebie widzieć, on musi siebie widzieć. <clears throat> To ta przestrzeń, czy tam jest anxiety, czy tam jest lęk, czy tam jest obsesja, czy tam jest wypełnianie, czy tam jest świrowanie, bo jeżeli jest, to nie jest to energia kobiety, dla której się robi wszystko. To nie jest energia kobiety, dla której mężczyzna stanie na, najwyż- na najwyższym piedestale. On stanie dla kobiety, która nie uzależnia swoich emocji, swojego życia i szczęścia, bycia tego, kim jestem, od niego. <clears throat> On stanie na różnoraki sposób dla kobiety, która jest w stanie wrażliwie pokazać, to jest moje pragnienie, to jest mój lęk, to jestem ja. To jest miejsce, z którego przychodzę. Gotowa, ale to jest to, gdzie ja jestem. I wtedy, <clears throat> jak nie ma tego oczekiwania, co on powinien zrobić, że on jest teraz za to odpowiedzialny, to jest tylko na zasadzie, hej, ja się pokazuję, bo jestem dojrzała i wrażliwa i tak połączona ze sobą, że ja to mówię. I co tam on w tym danym momencie, to nie jest ważne, bo, bo żeby wypracować taką bezpieczną przestrzeń między dwojgiem, to ty musisz być również tak samo bezpieczna, jakbyś chciała, żeby on był bezpieczny na jego emocje. Musisz być bezpieczna w ich wyrazie. A jeżeli idziecie ze spektrum toksycznego, za które jesteście obydwoje odpowiedzialni, to musisz dać przestrzeń, żeby on do tego standardu i do tego twojego poczucia bezpiecznego wyrażania się mógł dojrzeć, dorosnąć, do, dojść. <clears throat> A więc mężczyźni zrobią dla takich prawdziwi mężczyźni, tacy, co są blisko, żeby channelować energię Divine Masculine, prowajderzy, protektorzy, nie którzy zdradzają, którzy są tutaj zainteresowani domem, budowaniem, jedną kobietą, <clears throat> którzy są zainteresowani prawdą. Nie chłopcy, nie simpy, nie toksyczni. Zrobią wszystko dla kobiety, która jest okej i nie okej bez niego. Ale nie nie okej, ja sama wszystko zrobię, królowa lodu odgrodzona, nie to okej. Tylko ja siebie tak kocham i ja jestem tak połączona ze sobą i ja mówię tak prawdę o tym wszystkim, co ja uważam i gdzie ja idę i jak jest, I nie mam żadnych reakcji, że ty możesz dzisiaj tak nie czuć, albo że dzisiaj to ci się może nie podobać, albo że masz jakieś inne swoje miejsca, z których przychodzisz. Ja nie mam na to reakcji. <clears throat> Ja nie negocjuję z tym, co jest dla mnie ważne. Dla takiej kobiety się robi wszystko. To nie jest tak, że kobieta wie lepiej w związku. Nie, nie, nie. Mężczyzna ma bardzo dużo darów. Mężczyzna ma bardzo dużo um, męskiej energii, która pozwoli kobiecie się zmiękczyć, jeszcze bardziej udoskonalić, odpuścić kontrolę. To wszystko mężczyzna niesie. Okay? Na to trzeba będzie mu pozwolić w Unii. Ale zainteresowanie, przyciągnięcie takiego mężczyzny i utrzymanie go w polu to jest nietracenie swojej wizji i siebie. I bezkompromisowość w wyrażaniu tego. Ja się nie boję powiedzieć. Ja się nie czuję winna, żeby powiedzieć. Tego typu sygnatura masz cały, masz jego, masz całą, masz wszystko. Po prostu możesz mieć wszystko. Czyli po prostu nie rządzą tobą inne energie poczucia winy, <clears throat> obwiniania, czyli ofiary, a braku granic, czyli wycieka ci po prostu energia jakaś w ogóle mentalna zaprogramowana, że on jest odpowiedzialny, że ty przestałaś robić, że ty przestałaś robić swoje życie. No nie. Jak to wszystko zostanie zrozumiane i zobaczysz siebie pod tym wszystkim, wejdziesz w sygnaturę kobiety, która wybiera <clears throat> i która może naprawdę przepiękne przestrzenie i w świecie fizycznym, i w świecie energetycznym, i w świecie duchowym ze swoim mężczyzną, mężczyzną doznawać. Czekajcie, bo ja nie mogę, ja nie mogę przerwać tej transmisji. A nie muszę jej przerywać. No już jestem. Chciałam jeszcze na koniec powiedzieć, że ta przestrzeń w częstotliwości, ta droga z tej bezradnej, z tej poświęcającej się, z tej niewiedzącej, z tej czekającej, z tej tłumaczącej się, do kobiety, która wy, wybiera, która, do kobiety, która się w końcu widzi, do kobiety, która jest gotowa zrobić miejsce w swoim systemie na mężczyznę, który ją widzi, tą drogę przejdziesz z programem Zrozum faceta, ale bardziej siebie w opisie. I to w sumie tyle. Do zobaczenia w środku, w kotku.